Cześć widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku ligowym i powracamy po raz kolejny. 3 razy pod rząd pojawia się content z ligi na moim kanale YouTube. Polska Liga Sportowa zazwyczaj ściga się w czwartki, ale jako że Polish F1 Series, ta liga była organizowana we wtorek i w czwartek, no to Polska Liga Sportowa została przeniesiona na piątek. Taki jest, tak mi się wydaje, że taki jest powód przeniesienia Polskiej Ligi Sportowej, bo organizatorzy tej ligi to są ci sami organizatorzy, co w Polish F1 Series. Jesteśmy teraz w Imoli, na Imoli. Grand Prix Emilia Romagna, czyli kolejny tor we Włoszech. Jeden z najbardziej ikonicznych torów wyścigowych. Te szybkie szykany. Jest to też chyba jeden z moich ulubionych torów na całym świecie, ponieważ właśnie te szykany, Aqua Minerali, ten tor ma po prostu wszystko, co trzeba, ma niesamowity flow. Niesamowity flow w każdej serii wyścigowej, nieważne czy to w F1, czy w autach GT, czy w LMP-kach, zawsze bardzo przyjemnie mi się jeździło po tym torze. Dlatego zaliczam ten tor do moich top 5 ulubionych torów na świecie. A teraz jesteśmy w Q1, końcówka już naszego pierwszego okrążenia pomiarowego. Wychodzimy na prostą startową, drobna korekta na wyjściu i zobaczymy, jaki to będzie czas. Minuta 15, 295. Bez rewelacji, ale bez problemu. Raczej ten czas da nam awans do kolejnej sesji wyścigowej, kwalifikacyjnej Q2. I teraz pod koniec sesji Q1 wjechałem jeszcze raz na nowych oponach, ponieważ w Q2 ma zacząć padać deszcz, bo też widzicie, już tutaj pod koniec Q1 zaczyna robić się pochmurnie. I stwierdziłem, że nie ma sensu tak naprawdę czekania w boksie, mogłem się rozjeździć, wykorzystam te wszystkie sliki, ale jak widzicie tutaj poszła kontra, najechałem na tarkę w tej szykanie i tył nie był w stanie znieść już tego przeciążenia i wyleciałem poza tor. Bardzo łatwo tam stracić kontrolę nad tylną osią i mimo tego, że się poprawiamy, to tego okrążenia nie zaliczymy, no bo niestety wyjechaliśmy poza białe linie i to tam znacznie. Jak widzicie, Wojtek Bobrowicz zrobił najlepszy czas w Q1, bardzo ładnie tutaj pojechał, poniżej minuta 15, jedyny kierowca. No ale w Q2, uwaga, uwaga, jak widzicie, pochmurnie i wyjeżdżamy, wszyscy wyjeżdżają na tor, robi się mayhem w alei serwisowej, każdy chce jak najszybciej rozpocząć okrążenie.
Ale się robi szytuwa.
No. Ciekawe, kiedy zacznie padać.
No właśnie, to jest dobre pytanie, bo jak widzicie, jest już bardzo ciemno na torze. I teraz w momencie, kiedy wyjadę z alei serwisowej, spytam się inżyniera.
Zaraz.
Także w każdej chwili może spaść deszcz, dlatego to jest kluczowe, żeby jak najszybciej zacząć i skończyć okrążenie pomiarowe. Dlatego wszyscy, wszyscy wyjechali od razu na początku sesji, bo jak widzicie, no w każdej chwili może tutaj spaść deszcz i teraz jest kluczowe, żeby nie wyjechać poza białą linię, żeby to okrążenie było zaliczone. Nie musi być mega szybkie. To musi być po prostu solidne, w miarę szybkie kółko, bez błędów, żeby mieć już jakiś czas na stole. Także zobaczmy, teraz ten szybki lewy i tam widzieliście, McLaren leżał na poboczu. No może nie leżał. Kuba Rzeszut wyjeżdża tutaj szeroko w Aqua Minerali, kompletnie przestrzelił, więc on będzie zmuszony rozpocząć kolejne okrążenie pomiarowe. I my już na szczęście utrzymaliśmy się w limitach torów, ale zaczęło mnie strasznie lagować pod koniec tego okrążenia.
Kurde, laguje mnie.
Dostawałem ścinki, co było bardzo niefortunne. I teraz kolejna ścinka, wyjeżdżamy na prostą startową. To okrążenie, nie wiem czy będzie dobre, minuta 15.
Zajebiście. Z lagami przejechałem okrążenie.
Minuta 15, 730, o wiele wolniejsze okrążenie niż Q1, no ale to wynik tych lagów w trzecim sektorze. Kuba Rzeszut właśnie rozpoczął kolejne okrążenie pomiarowe. On musi teraz rozpocząć i skończyć to okrążenie, bo jak widzicie zaczęło padać i ja się zatrzymałem tutaj na torze po lewej stronie, bo wszyscy kierowcy za mną są na okrążeniach pomiarowych. Ja już zrobiłem swoje okrążenie pomiarowe, więc ja już nie muszę jechać, ale ja tutaj stoję i teraz ruszyłem, żeby zniknąć po prostu gdzieś, zjechać na bok i nie przeszkadzać innym kierowcom. Na szczęście Oskar Sopryk już zjechał, to znaczy on już skończył swoje okrążenie. My zjeżdżamy do alei serwisowej. Przed nami dochodzi do incydentu tam w alei serwisowej.
Morawiak się rozwalił o kogoś na wjeździe do pitu. Ech.
No i tam Franciszek Morawiak już nie będzie jechał w dalszej części kwalifikacji. My zjechaliśmy do alei serwisowej, bo już zaczęło mocno padać, nie poprawimy się i raczej już też nikt nas nie poprawi, bo warunki będą się po prostu pogarszać. Jak widzicie, to są wyniki Q2, także mimo tego, że z tymi lagami jechałem, no to udało się bez problemu dostać do kolejnej części kwalifikacji. Udało się złożyć okrążenie i w Q3 od razu wyjeżdżamy na tor, ze względu na to, że warunki będą się pogarszać, więc na początku sesji będą prawdopodobnie najlepsze warunki, aby zrobić jak najlepsze okrążenie pomiarowe, dlatego od razu też wyjechaliśmy tak jak to było w Q2. No bo będzie najwięcej przyczepności, tak? Potem już będzie więcej tej wody, będzie mniej przyczepności, dlatego też znowu wszyscy wyjechali na początku sesji kwalifikacyjnej.
No i teraz trzeba wyczuć przyczepność. To nie będzie łatwe, no bo jesteśmy nieprzyzwyczajeni do tych warunków. I teraz kolejna szykana. Na razie w miarę solidnie tutaj w pierwszym sektorze. Niby rekord, bo tak jest podświetlona mapka toru. Była przez chwilę na fioletowo w pierwszym sektorze. I teraz drugi sektor kluczowy, bardzo techniczny. Przed nami ten długi, lewy, podsterowny zakręt na wejściu. Bardzo ważne, żeby tam nie wyjechać szeroko na tarki. Teraz Aqua Minerali, bardzo ciężka techniczna sekwencja zakrętów w tych warunkach. I wychodzimy z niej, więc na razie bardzo dobrze udało nam się przejechać to okrążenie. Kończymy drugi sektor i szykana. Mocno po tarkach, dużo prędkości wnosimy, lekkie zawahanie na wyjściu, ale było w miarę ok. Rekord w drugim sektorze, więc wygląda to bardzo dobrze. Kuba Rzeszut wyjeżdża na prostą startową, jak widzicie na minimapce Haas. On pierwszy rozpoczął okrążenie. On miał najwięcej przyczepności. Kuba Rzeszut, minuta 22, 730. Zobaczymy, co my zrobimy. My teraz będziemy przekraczać linię mety. Minuta 22, 843. Niestety zabrakło. Dyszki zabrakło, żeby tutaj pokonać Kubę Rzeszuta. No ale będziemy próbować jeszcze raz poprawić nasze okrążenie na następnym okrążeniu.
To już będzie coraz gorzej.
Ale ja już czuję, że jest coraz mniej przyczepności. Jak widzicie po czasie, po delcie też widać, że nie poprawię się.
To już się nie poprawiam.
Nie poprawię się, no bo tej przyczepności jest z sekundy na sekundę coraz to mniej. Szykana. O nie, no nie. Coraz więcej tracimy, więc prawdopodobnie to już jest koniec kwalifikacji.
Nie da rady.
Wjeżdżamy na prostą startową, kończymy kolejne okrążenie pomiarowe. Pół sekundy prawie wolniej od naszego pierwszego okrążenia. I to już jest koniec kwalifikacji, bo już mocniej padało w dalszej części kwalifikacji, więc będziemy startować do wyścigu z drugiej pozycji. Kuba Rzeszut z pole position, tak niewiele za Kubą, ale jednak no troszeczkę zabrakło.
Kurde, Rzeszut ma tą przewagę, że on sobie wziął medium albo harder.
No, bo Ahmed miał w Q1.
Kurde. Więc jeśli będzie jakiś safety car w odpowiednim dla niego momencie, to ma wina.
No i przechodzimy do wyścigu.
Dobra,
Jak słyszeliście, Kuba Rzeszut wybrał inną alokację opon, wziął te twardsze, więc ma dwa komplety mediumów na wyścig, ja mam tylko jeden.
Owo.
I wszyscy startujemy na tych samych oponach, jak widzicie, twardych, więc nie ma innej strategii w pierwszej piątce. Mamy dobry start, ale jak widzicie, nie jesteśmy wystarczająco bok w bok z Kubą Rzeszutem, żeby go wyprzedzić po zewnętrznej do pierwszego zakrętu, więc musiałem odpuścić, schować się za niego i czekać na to, co wydarzy się w dalszej części wyścigu. Też tutaj doszło do jakiegoś incydentu.
Rzeszut ma też wysokie wingi.
Z tego co widzę.
Na pierwszym okrążeniu, ale bez żadnej neutralizacji, więc będziemy cierpliwie czekać na swoją okazję, żeby ją wykorzystać w dalszej części wyścigu. Pod koniec drugiego okrążenia, na rozpoczęciu trzeciego, Kuba Rzeszut zaczął się odpalać. Po prostu chciał uciec mi z zasięgu DRS, żebym nie mógł używać tego systemu, który dużo daje na tym torze, bo jest bardzo długa, prosta startowa i można zyskać z 3,4 używając systemu DRS. I jak widzicie, Kuba Rzeszut uciekł mi no już praktycznie na sekundę, jest już sekundę na plusie, więc nie będę mógł używać systemu DRS, jeśli ta różnica utrzyma się do punktu pomiaru. Jak widzicie, no cały czas próbuję utrzymać się poniżej tej sekundy. Wychodzimy z szykany i niestety, no jest ponad sekundy, a punkt pomiaru jest tuż przed, teraz właśnie tutaj, przed ostatnim zakrętem i ja zahamowałem bardzo późno, żeby złapać się poniżej sekundy. I jak widzicie, jest powyżej sekundy, tutaj na delcie strata do Rzeszuta, ale mam DRS, bo w punkcie pomiaru byłem poniżej sekundy, przez to, że późno zahamowałem do przedostatniego zakrętu, więc mam DRS i to było kluczowe. Odjechaliśmy swojemu koledze zespołu na sekundę i 0,4, więc tutaj będzie się rozgrywał wyścig między mną a Kubą Rzeszutą na tę chwilę oczywiście, no bo jeszcze jest sporo okrążeń do końca, ale od razu przechodzimy do 10. okrążenia, bo nic się nie działo do tego okrążenia. Jechałem za Kubą, oszczędzałem baterię. Wojtek Bobrowicz trzymał w miarę solidne tempo za nami i Wojtek też odjechał Szymonowi Łukomskiemu na 3 sekundy 60. I w tym wyścigu, jak słyszycie, nie ma Jeremiasza, niestety nie był w stanie pojawić się tutaj dla nas na inżynierce. Franciszek Morawiak rozwala się, wyjeżdża samochód bezpieczeństwa.
A. Nieźle.
I to jest niefortunna sytuacja dla Wojtka Bobrowicza, bo będziemy teraz zjeżdżać do alei serwisowej.
Weź sobie zrób przerwę. Kapa.
I mówię właśnie Wojtkowi, żeby sobie zrobił przerwę między mną a nim, żeby nie został zblokowany za mocno w alei serwisowej, jak będziemy właśnie wymieniać swoje opony. No wszyscy zjeżdżają, to jest logiczna jakby no strategia teraz, żeby z hardów na medy. Medy bez problemu raczej starczą do końca, chociaż tam już będzie tak no dosyć mocno będą zużyte i Wojtek Bobrowicz, jak widzicie, no tam musiał trochę poczekać niestety. I zobaczymy, czy Szymon Łukomski go wyprzedzi w alei serwisowej. Tak jest, Szymon Łukomski jest przed nim, Przemek Hubacz też Także Wojtek Bobrowicz dużo pozycji stracił niestety. Kuba Trzeciak został na torze, na hardach, ale Kuba Trzeciak na następnym okrążeniu zjechał do alei serwisowej, więc wracamy na drugą pozycję. No, Wojtek Bobrowicz niefortunnie stracił tutaj dwie pozycje w alei serwisowej. A my przechodzimy już do wznowienia wyścigu. Safety car właśnie zjechał do alei serwisowej i będziemy wznawiać rywalizację w połowie tego wyścigu na półmetku, 15 okrążenie. To znaczy wiadomo, półmetek będzie dopiero po 16 okrążeniu, no ale wiecie, o co mi chodzi. Także jeszcze połowa wyścigu przed nami, wiele rzeczy może się wydarzyć. Wojtkowi udało się tam odzyskać jedną pozycję na rzecz Przemka Hubacza i na 18 okrążeniu Kuba Rzeszut zaczyna mi odjeżdżać. Znowu będzie próbował uciec z DRS-u. Ja trochę to przespałem, nie spodziewałem się, że Kuba będzie próbował to samo. Myślałem, że stwierdzi, że nie ucieknie mi, ale jednak uciekł mi. Jak widzicie, sekunda 1/10 i znowu przed nami jest ten punkt detekcji, ale tam jest żółta flaga i tutaj hamuję późno, żeby złapać się w DRS i zabrakło do tego DRS-u, ale na szczęście, widzowie, ratujemy safety car. Drugi wyjazd samochodu bezpieczeństwa w tym wyścigu, bo gdyby nie wyjechał safety car, to bym tego DRS-u nie miał i Kuba Rzeszut mógłby się oddelegować i ciężko byłoby dogonić tutaj Kubę, bo Kuba w tym wyścigu jest bardzo szybki, jest bardzo szybki, ciężko mi utrzymać się za kierowcą Haasa. Mamy już wznowienie po raz drugi w tym wyścigu na 21 okrążeniu. Szymon Łukomski tutaj bardzo blisko mnie i pojawia się tutaj na wewnętrznej, ale na szczęście odpuścił. Nie wszedł mi pod łokieć, więc możemy spać spokojnie. I teraz nie mogę pozwolić, żeby Kuba Rzeszut mi uciekł, więc będę miał go na oku, żeby nie zbudował sobie zbyt wielkiej przewagi. Wracając do Jeremiasza. Jeremiasz po prostu miał wyścig w piątek wieczorem, więc dlatego nie mógł być na inżynierce. Dlatego ja dzisiaj komentuję dla was wszystko, co się dzieje w wyścigu. Okrążenie 26. Nic się nie działo do tego momentu, oprócz tego, że
Łukomski ma lampkę, jakby co.
Okej.
Szymon Łukomski wypalił się z ERS-u i nie jest dla nas zagrożeniem. My mamy tego ERS-u o wiele więcej. My czekamy do końca tego wyścigu, żeby wyprzedzić Kubę Rzeszuta, bo nie opłaca się wcześniej. To jest jeden z tych wyścigów, gdzie jedzie się za Kubą Rzeszutem przez cały wyścig i dopiero czeka się na ostatnie okrążenie, żeby go wyprzedzić, bo nie da się uciec, jak się ma DRS na tym torze. No i w międzyczasie tutaj zbudowałem sobie fajną przewagę nad Szymonem Łukomskim, prawie sekunda, i zacząłem teraz przepalać baterię, żeby Szymon Łukomski nie miał DRS-u na prostą startową.
Wróciłem Łukomskiego z DRS-u.
Zrobiłem to dla mojego kolegi z zespołu, żeby go wyprzedził bez problemu i wskoczył na pozycję na podium, bo teraz Szymon Łukomski bez DRS-u, bez baterii będzie miał bardzo ciężkie zadanie, żeby obronić się przed Bobrowiczem.
Może go wyprzedzić.
I jak widzicie, Wojtek Bobrowicz bez problemu go łyknął na tej prostej startowej.
Także mamy dla zespołu drugie i trzecie miejsce na tę chwilę, no ale my będziemy próbować tutaj podgryzać Kubę Rzeszuta w końcówce tego wyścigu i przechodzimy do 30 okrążenia i teraz będę próbował zabierać się za Kubę Rzeszuta. Staram się zbliżyć do niego,
Bobek będzie dawał DRS.
ale pojawia się żółta flaga przed nami. Drugi kierowca Haasa bardzo wolno jedzie i ten drugi kierowca Haasa przez to, że jechał bardzo wolno i był poniżej sekundy Kuba Rzeszut za nim na torze, no to dał DRS Kubie Rzeszutowi, także tu był odgrywany team play ze strony Haasa. Sebastian Bobek, który miał, nie wiem, jakieś problemy w tym wyścigu, jechał już tutaj pod Kubę Rzeszuta, żeby się mógł Kuba obronić przede mną i Kuba mógł używać DRS-u na tej prostej startowej na 31 okrążeniu, przez co nie musiał dużo baterii używać.
Ale wysyństwo.
<laughs> Ja oczywiście bardzo niezadowolony z tej sytuacji, bo straciłem szansę na wyprzedzenie Kuby Rzeszuta na ostatnim okrążeniu, bo jak widzicie, Kuba Rzeszut odjechał mi, nie byłem w stanie nawet do niego dojechać na tej prostej, wypaliłem się z baterii.
Jezu. Chłopie.
No te 30 okrążenie było bardzo kluczowe, gdzie Kuba Rzeszut miał DRS i nie musiał używać baterii. Ja musiałem użyć tej baterii, żeby go podgonić, więc to jest już ostatnie okrążenie i praktycznie tutaj już nie będzie szansy na wyprzedzenie, bo nie ma jakiejś prostej z DRS-em, jest tylko prosta startowa, którą już przyjechaliśmy na początku okrążenia, a linia mety jest tuż po wyjściu z ostatniego zakrętu i tutaj staram się za wszelką cenę zniwelować ten dystans, znaleźć gdzieś miejsce, ale no nie da rady w tych zakrętach, bo no ma się brudne powietrze i też Kuba Rzeszut ma więcej tej baterii. Teraz już ma poniżej 10%, no ale to już nic nie zmienia. Ostatnie dwa zakręty i ten wyścig raczej ukończymy na drugiej lokacie, co jest frustrujące. Jest to frustrujące, no bo przez cały wyścig jechałem za Kubą Rzeszutem i czekałem na te ostatnie dwa okrążenia, żeby coś zdziałać, żeby go wyprzedzić. No i pojawił się Sebastian Bobek jak Filip z Konopi na przedostatnim okrążeniu, dając DRS Kubie Rzeszutowi na prostą startową i nie byłem w stanie tak naprawdę zbliżyć się do Kuby Rzeszuta już na te dwa ostatnie okrążenia. Także GG dla Haasa i my tutaj mamy 2-3 dla Ferrari. Dobry wynik zespołowy, ale ja tracę punkty teraz do Kuby Rzeszuta, to znaczy przewaga moja zaczyna topnieć do teraz bodajże 5 punktów przewagi nad Kubą Rzeszutem w klasyfikacji generalnej, więc no mam walkę o mistrzostwo z Kubą na ostatnie 4 wyścigi do końca.
Nie będzie łatwo, Kuba jest w genialnej formie, to znaczy też mogę powiedzieć, że nie za bardzo trenowałem do tego wyścigu, bo nie miałem czasu, więc na ostatnie 4 wyścigi muszę mieć pewność, że będę bardzo dobrze przygotowany i powalczę z Kubą Rzeszutem. Widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych filmikach. Następny filmik ligowy dopiero we wtorek z Sola, potem PFS, także trzymajcie się, miłego dzionka, hej!